Hej, hej, siema, ziomy, z tej strony DeiV, a to 15 odcinek z gry Darkwood. <laughs> Patrzcie na mapę, tak, wow. Zeksplorowałem całą mapę pomiędzy odcinkami po to, żeby przyspieszyć w zasadzie rozgrywkę, bo nie chcę przedłużać tej gry już więcej i mam kilka ciekawych zadań do zrobienia w tym odcinku. W zasadzie będziemy robić wszystko po kolei. Może włączę sobie mapę, żeby mi czas nie leciał od razu. Więc tak, wytłumaczę wam trochę. Chociaż nie, w zasadzie nie będę wytłumaczał, bo to bez sensu, po prostu idźmy już. I patrzcie, co odkryłem, patrzcie, tak, mam <laughs> pełno rzeczy leży na ziemi, bo nie mam miejsca w szafkach. Nie patrzcie na tego gluta w moim domu, to nie ja. Nie ja zrobiłem pupu na ziemię, ale tak, chciałem wam pokazać tutaj to dziury. Tak, dziury, najlepsza lokacja dosłownie w tej grze. Teleportuje nas dokładnie w to miejsce. To jest dosłownie po prostu teleport, nie muszę marnować czasu. Więc teraz tak, idziemy do wieży radiowej, bo to jest pierwsza lokacja, do której chciałem zajrzeć w tym odcinku. O, i właśnie chcę jeszcze wam pokazać, jak możecie zobaczyć, jestem bardzo nieźle uzbrojony. <laughs> Brońki na brońkach i tak, skraftowałem sobie ośmiostrzałową śrutówkę. To jest ostatnia broń. To jest najmocniejsza broń w tej całej grze. Och, jaram się. Już jedną już użyłem. <laughs> Muszę się przyznać, już wiem, jak strzela, jest całkiem, kurde, mocna, więc mam nadzieję, że nie będę umierał. Bo no cóż, <laughs> z takimi broniami już by było niewskazane ciągłe umieranie. <coughs> Jesus! <coughs> Flegma w moim gardle. Ugh, się własną ślinką zadławiłem. Halo, czy tą skrzynkę już otwierałem wcześniej? Otwierałem wcześniej, jak najbardziej. No dobra, gdzieś tutaj powinno być wejście do wieży radiowej. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to już tu była gdzieś jakaś ścieżka, do której nie chciałem wchodzić pomiędzy odcinkami, bo chciałem to oczywiście nagrać. Aha, jest dokładnie tutaj chyba coś. Przynajmniej mam taką nadzieję. O, what? Okej. O, oho, już widzę coś dziwnego. No dobra, podoba mi się to. O, siemanko, co tu się dzieje? Okej, jesteśmy w wieży radiowej. Nie wiedziałem, że aż tak szybko mi się uda to znaleźć. What? O kurde. Wygląda to trochę jak jakieś duże gniazdo jakiegoś ptaszora. Uuu, siatka jest rozszarpana na strzępy. O kurde, co za muzyczka. Proszę nie. <laughs> Damn it. <laughs> Nie spodziewałem się, że od razu będą jakieś kurde horrory, horrorowe. Tak, oczywiście, kurde, gram w Darkwood, więc to jest horror. Dobra, po prostu idźmy. Co za dźwięki? What? O, shit, man! O, kurde! O, to są te ptaszki! O, ptaszory! A, to mędy. Jesus. Właśnie, czy ja mam... No tak, powinny mieć tak, mam latarkę na szczęście u siebie w ekwipunku, to mi się może przydać, bo latarka jest naprawdę, naprawdę dobrym narzędziem, czego nie wiedziałem wcześniej, bo oświetla nam ładnie teren. Może nie starcza na jakoś nie wiadomo jak długo, ale mam nadzieję, że na jakiś czas mi wystarczy. Hałas może je obudzić, no dobra, nie interesuje mnie to. Po prostu umrzyjcie. Prawdopodobnie gryźnie mnie to w dupę, że teraz, kurde, zabijam sobie stworzonka. Hałas je może obudzić. The fuck do you mean? <laughs> Przecież ja je właśnie je sieczę. Wszystkie, a, Jesus. Nie. O kurde, o, no faktycznie obudziły się. O, fuck, Jesus. A, obudziło się dużo, nie! O ludzie, ile tu ich jest? A, szlak. Szlak by to jasne, nie mam kondycji. Ach, au, Au! Ale mnie żrą. Paździerzu jeden. Okej. No dobra, nie poszło mi tak jak chciałem, żeby mi poszło. Okej, tutaj była wiedźma. Błyszczący kamyczek. Martwa wiedźma, dobra. Umarła po prostu. Aha, czyli nie budzą się od mojego chodzenia, tylko jak spojrzę na wiedźmy. No dobra, będę wiedział na przyszłość przynajmniej. O kurde, wiedźma. A, shit. Shit man, gin. O, obudziła? O kurde, pewnie obudziła. Wiedziałem. Wiedziałem, Mołotow! Żryjcie ogień, szmaty. Właź w ogień, gnoju. Tak, tak, pięknie. O, nie, nie pięknie. Uff, już się do roga <laughs> się wrzuciłem. Świetna taktyka, DeiV. Mhm. O, plecaczek. Zwykłe rzeczki. No dobra, dobra. Okej, wciąż idziemy dalej. Już jestem w jakimś budynku. Mam nadzieję w zasadzie, że coś tutaj przydatnego znajdę, bo niby mam jakieś poszlaki, gdzie mam teraz iść, to za chwilę zobaczycie, ale jestem też ciekawy w zasadzie, co jest tutaj. Oprócz 1000, kurde, ptaszków nierozwiniętych do końca. Fuj. <laughs> Och, ochyda. A! Sio, szmato, ała, ale krzyczy. Okej, whoops. Mógłbym za pomocą wytrychu. Wydaje mi się, że zaraz się same otworzą. <laughs> Spolcie się wszystkie! <laughs> Ha, dobre. Udało mi się nieźle. Coś tam widzę. Plecaczek, muszę poczekać, aż się przestanie palić. Kurde, jak mam załatwić wiedźmę, żeby nie krzyczała? To jest moje pytanko. O, whoops, whoops, whoops. O, o, o. Chyba że właśnie, może ją zaprowadzę tutaj, to wtedy nie usłyszą tego inne ptaszki. Chodź, chodź, pani wiedźmo, chodź, chodź, chodź. Giń. Okej, umarła. Aha, ona spawnuje ptaszki. Whoops, whoops, okej, szlak, tego się nie spodziewałem. O.
Ale mnie żrą.
Ach, wygrałem, ale za jaką cenę? O, notka, uuu. Znów nie spaliśmy. W nocy pojawił się kolejny szaleniec, drugi w tym miesiącu. Przeskoczył przez siatkę i próbował wyważyć drzwi głową. Dostał środkiem usypiającym w tyłek. Dziś <laughs> przetransportujemy go na zewnątrz. Od czasu, gdy w wiosce wyrosło to upiorne drzewo, <laughs> coraz więcej dzikusów kręci się wokół naszej kryjówki. Skąd o nas wiedzą? Przecież to świry ledwo potrafią mówić. Mieszkańcy wioski w naszym sektorze do dziś niczego się nie domyślają. To już 10 lat będzie. Wow, to długo faktycznie. Wystarczy jednak, że któremuś z nich odbije szajba, pójdzie w las, wysmaruje sobie łeb błotem i zaraz zaczyna węszyć. Stefan opowiadał mi, że w sektorze obok dzicy pojawiają się głównie w pobliżu kryjówki znajdującej się pod zejściem do tunelu. Nie wydaje mi się, żeby był to czysty przypadek. Interesting, czyli mają pewnie jakąś wiedzę dodatkową od lasu, jeżeli szaleją, a później mają dodatkowe informacje, tak bym przynajmniej myślał. Okej, zaraz se kurde siekierę samą popsuję, jak będę tak machał na wszystkie strony. Nie podoba mi się to trochę. A, Jesus. <laughs> Obudzony był. O, dzikus. Wydupiaj, stary, wow, Jesus, rzucasz się, dobra, <laughs> weź przestań, wow, ale, o kurde, ale tu trup sonów, ja nie mogę, kurde, kolejny kod potrzebuję. Ach, no dobra, na razie nie mam tego kodu, więc pójdę dalej. Chyba pamiętam kod do tych drzwi. What the fuck, 8684, że co? <gasps> No tak, a w dupę, ale jestem głupi. O, faktycznie, a to dlatego, że tak dawno grałem. Pamiętam kod do tych drzwi, przecież był w tej notatce, której ten koleś tamten, co byśmy w chacie u ślimaka, gadał o tej wieży. No, a, żal trochę. <laughs> Sorry, sorry za moje umiejętności gamerskie, słabe. Porośnięte korzeniami. Cywilny sprzęt radiowy. Zejście do podziemnych tuneli. Okej. <laughs> Bez zastanowienia idziemy. Super, super. Ciekawe tutaj, kurde, będzie, już się boję. Zapisywanie. Uuu, to dobrze akurat, to dobrze, to mi się podoba. Uch, zapisało mnie i jest zatrzymany czas. Spoko, okej. Kolejne zapiski. 22, 15. Tunelem przybyło dwóch ludzi z kryjówki w pobliżu wioski 3C. Zostali zaatakowani. 23, 10. Kryjówka w pobliżu wioski 3C została zdemaskowana. Do piwnicy kryjówki wdarło się co najmniej 12 mieszkańców. W większości byli to umazani błotem szaleńcy. Trzech spośród nich było ubranych w dziwne szmaty. Straciliśmy jednego człowieka. Drzwi do tunelu zostały zamknięte. Żaden z mieszkańców nie przedarł się głębiej. Szykujemy się do ewakuacji. 01.30, okej, to jest tydzień później. Ewakuacja przebiegła pomyślnie, drzwi zostały zamknięte na kod. Wracamy. O, interesting, guys. Coś tu się dzieje. Właśnie, ciekawe, czy tutaj ludzi jakichś spotkam. Dalsza część tunelu jest zablokowana przez ogromne korzenie i gruz. Dobra, dobra, dobra. To może być droga w jedną stronę. What? What, man? What? Nie, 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 nie. Wait, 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 wait. To może być droga. Czy to jest... O kurde, pauza. Podjarałem się, sorry guys. Czekajcie, to jest... O, nie wiem, co mam teraz włączyć. Mapa. <laughs> To jest... Wydaje mi się, że to jest już kontynuacja, dalsza część gry. Szlag, kuźwa, to źle, że tutaj przyszłem. Bo mam jeszcze kilka lokacji do zwiedzenia tak naprawdę po drodze. Teraz pytanko, czy powinienem w ogóle zwiedzać te lokacje, czy od razu powinienem pójść tutaj? Nie byliśmy w ogóle we wiosce, tak naprawdę. Jak bardzo chcę sprawdzić tą grę. Wydaje mi się, że dokładnie chcę sprawdzić, więc kurde, wrócę do domu, przeczekam noc i zobaczymy się następnego dnia, jak będę lokacje sprawdzał nowe. No to się po prostu widzimy, no nie? Okej, a więc przeżyłem noc, sprzedałem wszystko, pohandlowałem sobie wszystko. <laughs> Wszystko. I teraz idę do pierwszej lokacji, którą chciałem jeszcze zwiedzić, zanim <laughs> pójdziemy dalej. Mam nadzieję, że tam jest droga dalej. To jest grzybowisko, bo tutaj potrzebuję kogoś znaleźć. Mam nadzieję, że mi się uda go znaleźć. To się zaraz wszystko okaże. I w tej lokacji oczywiście jeszcze nie byłem. <laughs> Uch, jest bardzo grzybowa ta lokacja, no bo cóż, to jest grzybowisko, <laughs> hehehe. Wow, co to było? Że what? Nie no, tutaj już wychodzę z tego. Nie będziemy wychodzić, tam widzę jakieś groźne pieski. Co to było? Tam jakiś duch. O, tak. Chyba jestem w dobrym miejscu, tak mi się przynajmniej wydaje. Dzień dobry. O kurde, the fuck, jak ja mam tutaj niby przejść? Nie, nie da się. What? Niemożliwe jest przejść.
<laughs> To tam są drzwi. Okej, wybrałem mniejsze zło. Tylko jeden grzyb. Musiałem się dziabnąć. Halo? O kurde, jakie tu jest grzybowisko. Tak idealnie opisuje nazwa tego miejsca to miejsce. O ludzie, ludzie drodzy. O, jest! Wnętrze chaty jest całkowicie porośnięte grzybami. Podłoga, choć przypomina nieco drewnianą, ugina się miękko pod stopami. Ze ściany i sufitu sączy się biała, bezbarwna maść. Fuj, ale grzybów. Wow, what the fuck? Klucz z broczkiem. Bezbarwny, miękki... Przedstawiający trzy kwiatki. Uuu, to może mi się do czegoś przydać. Nie jestem pewien do czego tak naprawdę, ale tak, właśnie chciałem tą panią znaleźć. Aha, okej, super. Kolejny szyfr, dzięki. Dzień dobry. Wow, damn, babciu, zjarałaś się. <laughs> Na przeżytym, bujanym fotelu śpi staruszka. Jej sen jest głęboki i spokojny. Z pomiędzy burzy jej siwych włosów wyrasta garść soczystych grzybów. Uuu, fuj, faktycznie widzę to. <laughs> Dobra, spróbuj zerwać jednego grzyba z głowy kobiety, obudź staruszkę. The fuck? Czemu chciałbyś? Nie, obudź staruszkę jak już. Okej. Staruszka powoli otwiera oczy, przez chwilę patrzy przed siebie nieobecnym spojrzeniem, w końcu jednak zdaje sobie sprawę z mojej obecności.
Zaraz ty jesteś.
Puste oczy nabierają pytającego wyrazu.
Nie spodziewałam się gości.
Zerknęła nerwowo na zamknięte drzwi po swojej prawej stronie, po czym rozejrzała się po porośniętej grzybami chacie. Uspokoiła się trochę.
Jak sądzę, nie powiesz mi, czego chcesz, a chcesz czegoś, skoro stoisz tu przede mną, prawda?
What the fuck? Co to jest za opcja? Co? What? <laughs> Co to jest? Co? Nie, czy to naprawdę to pisze? Pożryj staruszkę. Ha? Skarż palcem na drzwi. No nie wiem tak naprawdę, chociaż nie, potrzebne mi są te drzwi, tak.
To drzwi do izby, nic tam po tobie, nic tam nie ma.
Staruszka zaciąga się papierosem.
Wróć tutaj, jak już przypomnisz sobie, czego ode mnie chcesz.
Okej, wcisnąłem przez przypadek pożryj staruszkę, nie chciałem tego robić. Nachylam się w kierunku staruszki. Słodki zapach grzybów jest obezwładniający, muszę ją zjeść. Nie dzięki. <laughs> Pokaż przedmiot, zdjęcie drogi. Staruszka spogląda na zdjęcie i zamyśla się.
Tam kiedyś samochody jeździły nawet. Później tę drogę zamknęli, postawili siatkę i szlaban, ale siatkę i ten szlaban las pochłonął. Tak to chyba było.
Super, pomogła mi pani. Ale ja chcę wejść do tych drzwi, gdyż, kuźwa mać, potrzebuję wejść do tych drzwi. <laughs> Przepraszam panią bardzo, ja potrzebuję do tych drzwi wejść. A tutaj nie mam, kurde, kodu. Co teraz, co teraz? Mógłbym zeżreć staruszkę tak naprawdę, ale chyba nie po to tutaj przyszłem. Okej, poczytałem sobie troszeczkę na internecie, chyba już wiem, co mam zrobić. Kurde, w dupę jeża. <laughs> Okej, to muszę pójść do chaty na mokradłach, ale żeby tam pójść i kurde wejść i tam coś zrobić, to potrzebuję chyba, mam nadzieję, że to jest to, przynajmniej tak mi się kurde wydaje. Tak, potrzebuję 10 metalu, tak jak myślałem, kurde, 10 scrapsów, więc shit, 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 okej, szybko musimy wrócić do domu, dokładnie w tym momencie, a kurde, kurde, what? Okej, <laughs> w piwnicy, Dobra, nie wiem o co chodziło. Szybko muszę... Dobra, co muszę zrobić? Okej, wracam do dziur i idę do domu po skrapsy metalowe i później lecę szybko do tej chatki. Go, go, go! Okej, już jestem w domu, szybko, szybko. Zabieram ze sobą 10 złomiksów. Powinienem gdzieś, kurde, mieć jeszcze jakieś złomiksy zostawione, tak mi się przynajmniej wydaje, bo zło... Tak, jest! Okej, teraz szybko do... Tak, do dziury z powrotem. Okej, i teraz szybko, szybko do chaty. <laughs> Uhuhuh. Tak, robimy kilka zadań szybko, tak. Go, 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 w tą stronę. W ogóle jak pierwszy raz tutaj byłem, to spotkałem tutaj doktora. O kurde, <laughs> ups. Co było całkiem śmiesznym spotkankiem, <laughs> bo spotkałem doktora i był, no cóż, majaczył. Okej, wydaje mi się, że usunąłem stąd wszystkie pułapki, jakie mi zagrażały, tak mi się przynajmniej wydaje, mam nadzieję. Tutaj było pełno sideł. Muszę naprawić agregat, dobra, już szybko naprawiam, nie ma czasu. <laughs> Tak, naprawiony, mogę od razu włączyć im. Halo, naprawiłem wam agregat, możecie mnie teraz wpuścić? Dziękuję za naprawienie agregatu. Możesz wejść. Już? O, jej, mogę wejść. Siemanko, słoniki. Słonikowe słoniki, jeszcze potrzebuję... Okej, nie mogę wejść. Halo, co wy tutaj macie? Potrzebuję przedmiotu od was jakiegoś, który jest, kurde, rysunkiem. Nie macie tego przedmiotu, z tego co widzę. Ubrania, szmaty. Nie, to nie jest to kompletnie, co potrzebuję. Halo, słonie. Wow, wow, damn, boy. Ale crazy wyglądają. W pokoju unosi się duszący słodki zapach zgnilizny.
Kim jesteś?
Kobieta, okej, to może złego głos jej dałem, ale niech już będzie. Kobieta jest ubrana w ciężki, zniszczony płaszcz. Jej głos tłumi popękana maska przeciwgazowa.
Nie możesz mówić. Głos ci odebrało?
Za plecami kobiety chowa się dwójka dzieci. Młodsze zerka na mnie lękliwie, kuląc się ze strachu. Nie umiem czytać. Starsze stoi nieruchomo.
Nie jesteś stąd. Poznałabym cię. Może trzymasz się na uboczu, ale dobrze tu wszystkich znam. A twojej mordy na pewno by nie zapomniała.
Dzięki, bardzo kulturalna jesteś kobieto. Młodsze dziecko przeszywa mnie wzrokiem. Para na szkłach maski gazowej zdradza jego pieszony oddech.
To przez to diabelskie powietrze nasze. Masz taką mordę, wiesz? <laughs> Gadać pewnie też nie umożesz, bo jak przez las przeszłeś, to żeś ust zamkniętych nie miał.
Aha, dzięki. Rodzina w maskach tlenowych, no dobra.
Piękne mamy drzewa i łąki, pięknie nam krzewy kwitną o tej porze roku, ale niech cię uroki naszej ziemi nie zmylą. Między drzewami prawdziwy diabeł grasuje, przez usta i nos się dostaje.
W sensie grzyby. <laughs> Starsze dziecko ścisnęło matkę mocniej za dłoń, nie odrywając oczu od czegoś na ścianie chałupy.
I co, będziesz tutaj tak stać jak ten słup solny? Ja wiem, czego ty chcesz, trendowaty diable, od nas niczego nie dostaniesz. Nie ufam ci, trendowata mordo, słyszysz? Nie ufam nikomu. Kto tym nieczystym powietrzem dycha.
Okej, fajnie, kobieto. Kobieta wpatruje się we mnie intensywnie poprzez popękane szkiełka maski.
Gdy ty zabrałeś mojego Marcinka, porwałeś go, gadaj.
Aha, no i teraz się wszystko kurde łączy, tak, bo Marcinek jest zamknięty za tymi drzwiami metalowymi u tamtej babki grzybowej, to jest grzybowa babcia.
Nie, to być nie może.
Kobieta spuszcza wzrok, czarne, brudne od potu włosy opadają jej na maskę.
To niemożliwe, poszedł głupi i już nie wrócił. Gadał całymi dniami, że babunia go na grzyby weźmie.
No i mówię wam, no dokładnie się zgadza wszystko.
Ja nie wiem, skąd
On to powtarzał, że nie można wychodzić poza dom, że diabeł dopadnie go, maskę ściągnie i go zabierze. Poszłabym go szukać, ale... Spuściła głowę jeszcze bardziej, jakby przyglądała się martwym muchom przyklejonym do jej płaszcza. Chcesz mojego zaufania? Przyprowadź mi Marcinka, mojego głupiego Marcinka. Znajdź go i przyprowadź. Szlak! A, skasowałem! Szlak! Dobra, nie wiem, co powiedziała. Klucz do pokoju. Uuu, zdjęcie drogi. Pamiętam tę drogę, las pochłonął jakieś te 3 lata temu. Kiedyś prowadziła do naszej wioski, do szkoły nią chodziłam. Uuu. Kobieta wpatruje się w zdjęcie jak zahipnotyzowana. Droga do domu, moja droga do domu. Dobra, super, super. Plotkuj. Eksplozja? Zapytajnik. <laughs> W północnej części mokradej coś huknęło. Chyba wiem, o czym mówi. Dobra, dostałem jeszcze kluczyk od niej. Chyba wiem, do czego mi jest potrzebny. Dokładnie tutaj. Jej! Tak. Nice. What the fuck, ale tu...
Brudniaście.
Rysunki, tak, rysunki dziecka wreszcie. To mi właśnie było potrzebne, po to tutaj właśnie tak naprawdę przyszłem. Stara wycieraczka zwiń. What? What? Mapka. Prymitywna mapka. What? What, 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 what? A, ale subcio, ale subcio pupcio. What the fuck? Mam zakreślony okrąg. <gasps> Gdzie Marcinek się chyba znajduje. Wait, nie, dobra, nie bądźmy debilami, po prostu przeczytaj mi, co mi się tutaj, kurde, dodało. Eksplozja, no tak, to był Piotrek wybuchający swoją głupią rakietę, no tak. <laughs> Aha, czyli zaznaczył mi obszar, w którym znajduje się prawdopodobnie ta lokacja. No to pewnie to jest te grzybowe. Teraz mam to zdjęcie, więc mogę szybko podążyć do chaty babci. To lecę po prostu. <laughs> Okej, już znalazłem swoją drogę z powrotem, jestem już w domu babci. Proszę nie nadeptywać na grzybki, okej, wszystko w porządku. A, Jesus, wdepłem. Babciu, siemanko, chciałem ci coś pokazać, mam nadzieję, że zadziała. Nie, nie chcę pożyć staruszki, pokaż przedmiot. Rysunki dziecka. Staruszka bierze rysunek, mrużąc oczy. Na jej twarzy pojawia się szeroki, bezzębny uśmiech.
Po to tu przyszedłeś?
Kobieta spogląda w dziurawy sufit porośniętej słodkimi grzybami chałupy, a potem zamyka oczy.
Myślałem, że jesteś jak ten wilk.
Wilka zabiłem <laughs> na samym początku gry, jak jeszcze nie wiedziałem w ogóle, co się dzieje. Końcówka jej papierosa rozżarza się. Z jej nosa bucha kłąb niebieskiego dymu. What?
Z tej bajki dla dzieci, co chciał babcię pożreć.
A, staruszka otwiera oczy i spogląda na zamknięte drzwi pokoju.
Kilka dni temu pojawiło się tutaj dziecko, chłopczyk. Myśli, że jestem jego babcią.
Kobieta zamyśla się, jakby próbowała sobie coś przypomnieć.
Babcią? Bardzo nerwowy był, w kółko jakiś wierszyk powtarzał, schował się w kąt i siedział tam chyba przez cały dzień. I chyba się w końcu uspokoił. Raczej mu tu dobrze rysuje, nawet chyba lubi rysować, ale te jego rysunki mało są dziecinne.
Staruszka uśmiecha się ponownie.
Mi z nim tutaj też się bardzo podoba. On ma rodziców, prawda? Jesteś jego ojcem, bratem.
<laughs> Nie, żadnym z tych, ale niech ci będzie.
Jest w pokoju obok, tu jest klucz. Puszczę cię, jeśli zechcę pójść z tobą. Puszczę go.
Dobra, dobra. Siema, panie chłopcu. Siema, smarku mały. A witaj. Faktycznie jesteś mały. Rysunki. No cóż, niezbyt dziecinne to faktycznie prawda. Wow. <laughs> O ludzie.
<laughs> No dobra, kurde, siemanko chłopczę. Prawdziwy chłopiec. Pod ścianą porośniętej ogromnymi grzybami stoi chłopczyk. Jest wyraźnie wystraszony. Jego bujna czupryna skrywa szeroko otwarte, rozbiegane oczy. Dziecko szepcze, jakby recytowało coś pod nosem. Chłopiec kuli się i przyciska się plecami do miękkiej ściany, z której zaczyna sączyć się biała maź. Uklęknij i wyciągnij rękę w jego stronę, zostaw chłopca w spokoju. Nie no, raczej chcemy go zabrać. Chłopiec jest przerażony. Zsuwa się powoli ze ściany na podłogę, zwijając się w kulkę. Mamrotanie przeradza się w głośną recytację. Jeden mały miś zupkę sobie jadł. Przyszedł drugi miś i były misie dwa. Cztery małe misie zrobiły nagle bęc, przyszedł jeszcze jeden i było misiów pięć. Weź chłopca na plecy i zaprowadź do chałupy słoni. Zostaw chłopca w spokoju. Kuźwa. Fuck, będę musiał tam kurde wrócić, ale dupsko. I ten wierszyk, tak, i ten wierszyk, tak a propos, to jest kod. Wiem, gdzie go potrzebuję, ale to za chwilkę. Zaprowadzić go czy nie? A, dobra, zaprowadzę. Gdy biorę chłopca na ręce, zaczyna krzyczeć, powtarzając w kółko wierszyk. To będzie długa droga. O kurde. Zapisywanie. Co? Teleportowało mnie, what? Prowadziłeś moje dziecko. Super. Se pot z czoła, kurde. <laughs> Kobieta nachyla się nad chłopcem. Marcin, gdzieś ty był? Chłopak wbija wzrok w podłogę. Podejdź tu. Marcinek, międląc nerwowo w dłoniach za swój stary, podarty sweterek, podchodzi powoli do nachylonej nad nim kobiety. Zobacz, jak ty wyglądasz. Gdzie masz maskę? A butlę od miłościwego brata twego? Jego miłość nas ochrania, napełnia nasze piersi czystym powietrzem. A ty się tak odwdzięczasz? Rozgniewałeś go swoim szczeniackim zachowaniem, młody człowieku. Teraz wszyscy przeprosimy za głupstwa, których się dopuściłeś. Dwójka maluchów, stojąc za plecami kobiety, wzdrygnęła się. Kobieta bierze Marcinka za rękę i znika w sieni. Po chwili wraca z butlą tlenową. Weź to, to butla dla ciebie, chroni cię przed tym szatańskim powietrzem, oddechem diabelskim i innym złem tego upadłego miejsca. To jedyne, co mogę dla ciebie zrobić i co mogę ci dać. No dobra, dobra. Butla jest lekko pordzewiała, ale nienaruszona i szczelna. Na obudowie znajdują się jakieś nieczytelne bazgroły. Zawór odkręca się z lekkim oporem, ale powietrze nie syczy. Butla jest pusta. No dobra, dobra, dobra. Nie odkręcaj bez potrzeby, marnujesz ten czyste powietrze. Kobieta odpycha moją dłoń od zaworu, szybko go zakręciła. Niech ci służy. Dobra, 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 już wiem, co muszę z tym zrobić. Ale się jaram. Dobra, lecimy kolejne rzeczy do roboty. Teraz dajcie mi się zastanowić. Okej, teraz mogę pójść do wraku. Nie, <laughs> stop, stop, stop. <laughs> Teraz mogę pójść do swojego domu, żeby napełnić tą butlę, bo naprawiłem sprężarkę pomiędzy odcinkami, więc moglibyśmy to zrobić. Ale także mógłbym pójść do starej szopy, bo ten wierszyk, który recytował ten chłopiec, to jest kod do tej starej szopy, więc wydaje mi się, że ja bym to zrobił. To było całkiem ciekawe, no bo tak naprawdę nie jestem pewien, co jest w tej starej szopie, ale mógłbym to zrobić. Chociaż wydaje mi się, że w tej starej szopie była butla gazowa właśnie, a ja dostałem jedną butlę gazową teraz. Ale stara szopa w zasadzie jest dość blisko, więc no dobra, podskoczymy już, jak tu jesteśmy. O, w dupę, a żem się wystraszył, paździerzu je...
Au, hu, boy. W ogóle zapomniałem, jakie dźwięki wydają w tej grze potwory i nie wiedziałem dosłownie, co się dzieje. Dobra, jesteśmy tutaj. Nie mogę rozebrać barykady, jest za mocna. Tak, wiem. Gdzieś tutaj powinny być drzwi, powinno być wejście. Okej, no i mamy kod. Czyli jak to było? <laughs> Jeden miś sobie jadł zupę. Jeden. Później przed drugi miś i były już dwa misie. Tylko że na końcu było misiów 5. Dobra, rozkminię to i zaraz do was wrócę. A, głupi jestem, już wiem, o co chodzi. No tak, będzie 1, 2, bo przyszły dwa, były dwa misie, później były 4, a później było 5. Tak, jej, jej, nice. A, zamknąłem się na ryju. Nie to chciałem zrobić. Okej. Co za niemiłosierny zaduch. Ciężki, słodki zapach kwiatów zmieszał się ze smrodem zgnilizny. O, w dupę. Wow, ktoś tu nie żyje. Stary dziennik. Wow. Strony sklejone są w jedną zgniłą bryłę papieru. U dołu znajduje się notka. Wieża radiowa, zejście 21.12, Kowalczyk, Trzcinkowski, Stelmaszczuk, Zieliński. U góry widnieje napis. Diabelskie rogi. No dobra, nie zdążyłem przeczytać, dzięki. O, diabelskie rogi, faktycznie. Coś tam, organizacja? Nie, nie wiem. Dobra, spoko. To bo tutaj tylko przyszłem. Ciało, przyjrzyj się. Szopa słoni. Ciało w stanie rozkładu to chyba był młody chłopak. Pusta butla tlenowa. Wow! <laughs> Tak, czyli dobrze, kuźwa, myślałem, że tutaj też będzie butla tlenowa, ale gówno, dobra, żal. Ale mam teraz dwie, nie? Nie wiem, czy mi się nie przydadzą dwie czasami. Dobra, czyli teraz mogę wracać do domu, napełnić sobie butle tlenowe obie i pójść tutaj, do wrak. Zróbmy to. Go, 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 do chałupy. Nie ma czasu do stracenia. Okej, jestem już przy sprężarce, użyj. Napełniłem wszystkie zbiorniki tlenowe. Uuu, mam dwa i są pełniutkie. No dobra. Kurde, teraz nie wiem, czy... Uff, nie, co ty? Co ty? <laughs> Nie no, kurde, wydaje nie. Dobra, ziomy, wydaje mi się, że nie zdążę dobiec od dziury do wraku. Tak mi się zdaje. I wiecie co tak naprawdę? <laughs> Odcineczek się zrobił troszeczkę dłuższy niż się spodziewałem, więc i tak, zakończymy już tutaj. W następnym odcinku pójdziemy do wraku, zobaczymy, co będzie w środku, bo tak naprawdę nie mam pojęcia, później wrócimy do wieży radiowej i przejdziemy na drugą stronę. Kurde, już mi się wydaje mi się, że ostatni odcinek to będzie następny. Zakołowałem to, chciałem powiedzieć to na odwrót, ale dobra, niech już będzie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, ziomy. Jeżeli tak, to zostawcie pod tym odcinkiem komentarz, ocenę i zasubskrybujcie ten kanał po więcej takich odcinków z gier horrorowych i nie tylko. Ja się z wami żegnam, do następnego, ziomy, bye.